Dzień dobry. Kolejne opowiadamy zgodnie z obietnicą jazdy naczepą. Tablica badawcza założona. Załadowaliśmy sobie naczepę dwuosiową Sprinterem, no około 3700, 3800 i Rawka, o ile dobrze pamiętam, 1600. Nasz ciągnik na 50. I pojeździmy dzisiaj troszeczkę po rondach rybnickich, po to, żeby Wam pokazać, jak ona się zachowuje na dosyć wąskich rondkach, ale zrobimy też krótki przelot dwupasmówką, gdzie walory takiego zestawu opartego o ciągnik i naczepę są najwyższe, czyli te długie odcinki, przeloty, wygoda, komfort, luz i blues. Zbliżamy się do ronda. Mamy 5 dyszek z dużym zapasem prawa, lewa i wychodzimy sobie z ronda. Mamy ile? 4 dyszki.
88 na tempomacie. Spokojnie, jedną rączką. Teraz Wam spróbuję pokazać. O, proszę bardzo, mamy zjazd. Więc sobie zjedziemy. Trzeba zwolnić. Przepisowo jedziemy. I tu mamy rondko i wyjazd z powrotem. Naczepa ładnie się mieści, bez żadnych kombinacji. Tu naprawdę nie trzeba, można jechać swobodnie. Nie trzeba na nic szczególnie zwracać uwagi. O, w lusterku może będzie widać. Cyk. I wyjeżdżamy z powrotem. Tu już jest ciaśniejszy zakręt. Ale mimo wszystko z dużym zapasem. Nie wiem, czy tam było widać. W lusterku może nie. No jesteśmy z tego projektu mega zadowoleni. Bardzo stabilnie, bardzo bezpiecznie zachowuje się naczepa. Hamulec oczywiście, no jak to pneumatyka, no bajeczka. Przeskok kierowca, jeżeli chodzi o wygodę jazdy i bezpieczeństwo w stosunku do tradycyjnego zestawu, to jest naprawdę przepaść. Lecimy sobie 9 dyszek. No tam niecałe, no. No i przypominam, że mamy na sobie 3700, 4700, 5300, 5400 mniej więcej w tej chwili. Zaraz będzie zjazd z górki też. No ale tu mamy też ograniczenie prędkości, więc to jest wolnie. Natomiast zwalniam tylko dlatego, że jest ograniczenie. Normalnie to taki delikatny zjazd, no to do odcinki i jedną rączką.
Słuchajcie, i ostatnią rzeczą, którą Wam chcemy pokazać, to jak się koło zachowuje przy ciasnym wjeździe 90 stopni, gdzie jest krawężnik. No taki typowy drogowy. Koło 13-calowe, no z całą pewnością by się poddało. Ja tutaj postaram się Wam to pokazać. Jasne, że w normalnych warunkach inaczej bym tu najeżdżał, ale ja sobie najadę naczepą celowo na koło, o, na krawężnik.